Cztery lata temu wyjechałam za granicę do Niemiec razem z rodzicami. Nie potrafiłam wtedy jeszcze mówić po niemiecku, ale to mi nie przeszkadzało. Widziałam wówczas w tym wyjeździe tyle nowych możliwości. Widziałam możliwość nauczenia się zupełnie nowego języka, poznania nowej kultury i poznania ludzi, z którymi później zawiążę więzy do końca życia. Przyjechałam na miejsce i spotkałam się ze ścianą. Ludzie nie przyjęli mnie tak, jak się tego spodziewałam. Nie akceptowali mnie. Jako zagubiona dwunastolatka pomyślałam oczywiście, że to moja wina. Więc gdy wracałam ze szkoły do domu, zaczynałam ćwiczyć, tak by po prostu nie myśleć już o tych nieprzyjemnych sytuacjach w szkole. Wybierałam ćwiczenia zdecydowanie za trudne jak dla mnie, ale to właśnie dzięki nim nie myślałam o tym, jak niefajne sytuacje spotkały mnie w szkole. W tym samym czasie w moje ręce trafiła książka psychologiczna. Pomyślałam sobie, to jest to. Wyciągnę z niej, jak nie przeszkadzać ludziom. Później się okazało, że te moje działania przyniosły mi coś zupełnie innego. Zyskałam samoświadomość. Czym jest samoświadomość? Samoświadomość, jak sama nazwa, sama nazwa wskazuje, to jest świadomość samych siebie, czyli naszych emocji, potrzeb, możliwości, ograniczeń, predyspozycji. Okej, ale w takim razie po co jest nam ta samoświadomość? Samoświadomość może nam pomóc w komunikacji międzyludzkiej, ponieważ jak możemy zrozumieć innego człowieka, kiedy nie rozumiemy samych siebie? Więc właśnie jeżeli już poznajemy swoje emocje, możemy przełożyć to na emocje innych ludzi. Lepiej ich zrozumieć. Tak samo może nam samoświadomość pomóc na przykład w zdrowiu psychicznym. Kiedy lepiej się znamy, mamy większy komfort tego, kim jesteśmy, co czujemy, co sprawia, że czujemy się lepiej i co sprawia, że czujemy się gorzej. Lepiej to kontrolujemy. Oprócz tego, <laughs> oprócz tego zyskujemy inteligencję emocjonalną, ale o tym powiem później. No więc jak, Jak zdobyć samoświadomość? Samoświadomość można zdobyć na wiele sposobów. Jednym z nich może, mogą być właśnie ćwiczenia. Czyli coś takiego, gdzie po prostu musimy skupić się na własnym ciele. Bardzo dobrym ćwiczeniem może być joga, która oprócz tego, że musimy skupić się na tym, jakie mięśnie się napinają, jakie rozluźniają, to musimy się jeszcze dodatkowo skupić na tym, jak oddychamy. Na początku wydaje się to niby proste, ale jak się poćwiczy, to jest ciężej. Z czasem właśnie zdobywamy świadomość ciała, czyli połączenie tak jakby naszej psychiki z naszym ciałem. Jeszcze oprócz ćwiczeń możemy zadbać o higienę psychiczną, czyli zadawanie sobie pytań, jak się czuję, dlaczego się tak czuję i jaki to ma na mnie efekt. Ja na przykład często się siebie pytałam, czy jestem teraz smutna, czy jestem teraz zła. Często myliły mi się te emocje. Później się siebie pytałam, co powoduje, że jestem smutna czy zła. I doszłam do wniosku, czego mam unikać, a do czego właśnie mam dążyć. I takie coś jest dosyć łatwe, szybko wchodzi w krew. Ja zrobiłam to przez przypadek tak naprawdę, więc jest łatwo zdobyć jakby w ten sposób samoświadomość. No i ważną rzeczą jest obserwacja samych siebie. To jest trochę powiązane z pytaniem samych siebie, ale jest to jakby pewne rozszerzenie, ponieważ musimy jakby patrzeć na to, co na nas działa. Na przykład mnemotechniki. Jestem pewna, że wszyscy tutaj siedzący słyszeli co najmniej o jednej mnemotechnice, pewnie o wielu. Może spróbowaliście ich, a może nie działały. Może dlatego, że nie wiedzieliście na przykład, co na was działa, co, jak powinniście to zastosować do samych siebie. Wcześniej wspomniałam o inteligencji emocjonalnej. Inteligencja emocjonalna to jest jedna z mniej docenianych inteligencji dwudziestego pierwszego wieku. Dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że mm, nie jest tak łatwo mierzalna, ponieważ jak na przykład mamy zadania matematyczne, to dostajemy jakieś punkty, ale gdy skutecznie rozmawiamy, nawiązujemy relacje z ludźmi, nie dostajemy punktów, dostajemy tylko satysfakcję. Inteligencja emocjonalna składa się głównie ze samoświadomości i to dzięki niej później wytwarza się w nas empatia, właśnie potrzebna do komunikacji z innymi.
Więc jeżeli możemy połączyć te wszystkie kropki, to dojdziemy do wniosku, że skoro ja swoją samoświadomość zdobyłam tak naprawdę przez przypadek, ponieważ chciałam tylko sprawić, żeby nie przeszkadzać innym, to w takim razie jestem pewna, że znając, znając elementy samoświadomości, jak ją zdobyć, Państwo również będziecie w stanie zadbać i o swoje zdrowie psychiczne, i o swój komfort. Więc chciałam tutaj wszystkich zachęcić do tego, żebyście poznali osobę, z którą spędzicie resztę życia i przekraczali um, granice samoświadomości. Dziękuję.